Zadanie drugie. Ile gramów N A O H znajduje się w czterech decymetrach sześciennych roztworu o stężeniu dwa mole na decymetr sześcienny? Jak zwykle tradycyjnie zaczynamy od wypisania danych. Mamy objętość roztworu cztery decymetry sześcienne. Mamy podane stężenie molowe tego roztworu. To są dwa mole na decymetr sześcienny. I w tym zadaniu mamy policzyć masę N A O H. Moi drodzy, bez względu na to, czy chcecie rozwiązywać w oparciu o proporcje czy o wzór, ponieważ mamy policzyć masę odważkę, zatem zawsze w tego typu zadaniach na-, będzie należało policzyć masę molową tego związku. Policzmy masę cząsteczkową N A O H i tutaj należy sięgnąć do układu okresowego i odczytać masę sodu dwadzieścia trzy unity plus masa tlenu piętnaście kropka dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli szesnaście unitów, plus masa atomowa wodoru jeden unit, to się równa czterdzieści unitów. Zatem masa molowa N A O H będzie równa czterdzieści gramów na mol. Przypomnę, co to oznacza, że każdy mol N A O H waży czterdzieści gramów. Teraz już jesteśmy gotowi, żeby zacząć rozwiązywać nasze zadanie. I znowu na dwa sposoby. Pierwszy sposób, proporcja. Skoro mamy roztwór dwumolowy, to oznacza, że w każdym decymetrze sześciennym tego roztworu znajdują się dwa mole substancji, czyli w tym przypadku N A O H. My mamy nie jeden decymetr sześcienny, a cztery decymetry. Zatem w czterech decymetrach sześciennych roztworu znajduje się x moli N A O H. Otrzymujemy proporcję, którą musimy, w której musimy wyliczyć x. X to jest cztery decymetry sześcienne razy dwa mole podzielone przez jeden decymetr sześcienny. Widzimy, decymetry sześcienne się upraszczają i mamy wynik cztery razy dwa, osiem moli substancji, czyli N A O H. osiem moli N A O H.
Gdyby pytanie było, ile moli znajduje się, mielibyśmy już odpowiedź, ale pytanie jest, ile gramów N A O H. Dlatego teraz te mole musimy przeliczyć na masę. Do tego nam było policzenie masy molowej tego związku. Wiemy, że jeden mol N A O H waży czterdzieści gramów. Zatem osiem moli N A O H to jest x gramów. X to się równa osiem moli razy czterdzieści gramów przez jeden mol. A to się równa, mole nam się upraszczają, osiem razy czterdzieści to jest trzysta dwadzieścia gramów. trzysta dwadzieścia gramów N A O H. I teraz, moi drodzy, mamy właśnie odpowiedź do zadania, bo pytanie było, ile gramów N A O H. Mamy odpowiedź trzysta dwadzieścia gramów, czyli możemy sobie zapisać odpowiedź. W tym roztworze znajduje się trzysta dwadzieścia gramów, w tym roztworze jest trzysta dwadzieścia gramów N A O H. Teraz tradycyjnie rozwiążemy to zadanie na drugi sposób, czyli w oparciu o wzór. Drugi sposób, wzór. No i oczywiście przypomnę wzór, stężenie molowe to jest iloraz ilości moli do objętości roztworu. No właśnie, a my mamy policzyć tym razem ilość moli. To mamy dane dwa mole na decymetr sześcienny. Objętość mamy daną cztery decymetry sześcienne. Zatem musimy policzyć, czemu równa się N. Jak prze-, jak policzyć? No, różne są metody przekształcenia tego wzoru. Ja Wam proponuję zapisać to stężenie molowe przez jeden, to się równa N podzielone przez V. Teraz, tak jakby to było w proporcji, wymnażamy na krzyż, czyli jeden razy N, czyli N, równa się C razy V, czyli stężenie razy objętość. Dzięki temu, moi drodzy, nie musicie uczyć się oddzielnie, czemu równa się stężenie, czemu równa się ilość moli. Najlepiej taki wzór sobie samodzielnie przekształcić. No dobrze, zatem w naszym przypadku stężenie dwa mole na decymetr sześcienny razy cztery decymetry sześcienne, to się równa, decymetry nam się upraszczają, wychodzi osiem moli tego związku, czyli N A O H. Oczywiście, tak jak w przypadku proporcji, to nie jest jeszcze odpowiedź, bo pytanie jest ile gramów, a nie ile moli. Zatem musimy wykorzystać drugi wzór, że ilość moli to jest masa odważka przez masę molową. I znowu ta sama historia. Potrzebujemy, mamy ilość moli obliczoną, masę molową też, ale musimy ten wzór przekształcić na masę. Czyli zapiszmy sobie N przez jeden to się równa masa odważka przez masę molową i znowu mnożymy wartości na krzyż, czyli jeden razy M, czyli M, to się równa liczba moli razy masa molowa. A to się równa w naszym przypadku osiem moli, bo tyle nam wyszło, razy masa molowa, którą obliczyliśmy, razy czterdzieści gramów na mol, to się równa trzysta dwadzieścia gramów N A O H. I mamy odpowiedź. Odpowiedź oczywiście ta sama, co w przypadku rozwiązania tego zadania w oparciu o proporcje. W tym roztworze znajduje się trzysta dwadzieścia gramów N A O H i to już jest koniec zadania drugiego.